Hello, witajcie z łazienki. Właśnie jestem po prysznicu, w sensie już wykąpałam się i umyłam sobie też włosy. Wczoraj w ogóle zaaplikowałam sobie taką wcierkę z Only Bio. Słyszałam, że to jest spoko firma, jeśli chodzi o włosing właśnie. No, powiem Wam, że mi ostatnio wypadają trochę włosy i zaczęłam się tym martwić. Co prawda wiem, że to prawdopodobnie jest kwestia niedoborów jakichś witaminowych, więc zaczęłam też teraz brać suplementy i mam nadzieję, że to trochę mi gdzieś tam pomoże, aczkolwiek no tak staram się działać na wielu poziomach, więc stąd ta wcierka. No i nałożyłam ją sobie wczoraj na właśnie skórę głowy i zostawiłam na noc. Nie wiem, czy tak się robi, czy to nie jest tak, że wypadną mi teraz wszystkie włosy i wypaliłam sobie wszystkie cebulki. Mam nadzieję, że nie. Ale co mogę Wam polecić z kolei, co jest super, to taka odżywka w sprayu z Basic Lab, ułatwiająca rozczesywanie, więc moi drodzy, to jest wspaniałe, jeśli komuś się tak plączą włosy jak mi właśnie. Ja mam dosyć cienkie włosy, one przepięknie pachnie w ogóle. A to mi bardzo, bardzo pomaga właśnie w rozczesaniu ich, żeby no tak też nie ciągnąć i nie wyrywać w jeszcze większej ilości tych włosów niż ta, która i tak samoistnie <laughs> sobie wypada. A ja Wam jeszcze chcę pokazać na szybko, nie wiem jaki to będzie kadr, czy korzystny dla mnie, czy nie, ale już dobra, nie będę się tym przejmować, bo już naprawdę, że mam taki secik przepiękny z Noszę Sztukę. Mi się już bardzo długo marzyło, żeby mieć coś od nich, ponieważ jest to polska marka i bardzo mi się podoba ideologia tej marki. Bardzo wspieram takie projekty, które po pierwsze pokazują różne typy sylwetki i tak jakby i też to, że bardzo dużo ich produktów świetnie leży na różnych typach sylwetki. Jesteśmy w najpyszniejszym, najwspanialszej restauracji na świecie, czyli ikea. I idziemy po klopsy.
No i mamy, moi drodzy, zupkę przede wszystkim, która jest wspaniała. Wzięliśmy, znaczy był żurek chyba jeszcze do wyboru, nie? Żurku nie lubię, więc to był łatwy wybór dla mnie. Ale jest tak pyszna, jest taka po prostu, jakby moja babcia ją zrobiła, naprawdę. Taki bar mleczny vibes trochę, ale w takim najlepszym znaczeniu tego. No i gadamy sobie, jak nam minął dzień. I o tym, że muszę się przełamywać, że muszę pokonywać swoje cringe'owanie się, żeby nagrywać w miejscach publicznych, tak jak robię to teraz, także nie patrzę na ludzi, bo mi głupio. And I mean, czy wy to widzicie? Wspaniałe. Wzięłam z frytkami, bo raz się żyje. A to jest mój ulubiony dział, czyli światełka. Biorę żarówki do naszej nowej lampki. Jest ta retro kolekcja wazoników. Tutaj widzę, że one były chyba w różnych kolorach ogólnie na stronie. Ale tutaj widzę, że są żółte przede wszystkim. Mega fajne. Tylko że no akurat taki crazy to w tym momencie w ogóle nie będzie pasował do wnętrza u nas, ale fajne. Ten jest przepiękny. Uważam, że przepiękny kolor, kształt i kosztuje 80 zł, więc naprawdę nie jest to aż tak dużo kasy jak za taki porządny wazon. No ale to z kolei jest świetne. I udało nam się też wreszcie znaleźć ten świecznik srebrny, którego szukałam 150 lat. Także bierzemy go oczywiście, bo jest przepiękny i chyba jest to ten. Szukam nam komody. I wychodzimy, jest mega ciemno i coraz przykrej z tego powodu.
Patrzcie, jaki piękny wyszedł. Perfection. Teraz trzeba go tylko otynkować. Which is worse. Dzień dobry w poniedziałek. Jestem właśnie przed śniadaniem i chciałam Wam pokazać, co wspaniałego udało mi się zrobić dzisiaj przez przypadek. Excuse me. To miało być smoothie z ananasa, mięty. Dodałam trochę odżywki białkowej, waniliowej i mleka migdałowego. I myślałam, że to będzie smoothie, ale coś mi nie poszło w proporcjach i okazało się, że w tym szaleństwie jest metoda, ponieważ wyszły takie przepyszne, puchowe lody. I naprawdę jestem pod wrażeniem, aż żałuję, że nie zapisałam sobie gdzieś proporcji. No i tak, i powiem Wam, że cieszę się. Będę robić sobie takie jedzenie teraz. Wspaniale, bardzo.
Mania ma ramen, yuzu, a Kasia ma wege. A ja mam takie pierożki.
Oglądałyście w ogóle Poland?
O.
Ale jest który odcinek? Właśnie już się pogubiłam w tych odcinkach. Dzisiaj też oglądałam.
Już wam pokazywałam, ale są wspaniałe. Takie deep fried
O kurde.
z kaczką. I jakiś taki sosik, który wygląda jak trochę jak powidło. Oczywiście było wszystko wypisane w menu, ale obviously zapomniałam. I już próbowałam i są bardzo dobre.